Witajcie moi kochani w kolejnym dniu, wspaniałym, pięknym, cudownym dniu. Dzisiaj będzie koniczyna na śniadanko. O jej właściwościach już Wam powiem. Będzie też mniszek i z tego zrobię sobie szejka, ale część z niej zostawię sobie do sałatki popołudniowej. Koniczyna, kwiat czerwonej koniczyny ma bardzo dużo właściwości, zresztą cała ta koniczyna głównie dla kobiet jest przystosowana. Ma właściwości łagodzące stan miesiączkowy, ma właściwości łagodzące menopauzę oraz oczyszcza krew. Ma właściwości, które sprawiają, że układ krążenia regeneruje się oraz antynowotworowe, wykorzystywane jest przez zielarzy w Polsce. Jak pokazują też najnowsze badania, czerwona koniczyna oczyszcza nerki oraz przyczynia się do poprawy stanu oskrzeli. Jeśli mamy jakieś zapalenia oskrzeli albo dróg oddechowych, to wyciąg z czerwonej koniczyny naprawdę w tym pomaga i potwierdzają to badania. To rośnie sobie tutaj u mnie w parku, po prostu wystarczy wyjść na spacer. W Polsce jest tego bardzo dużo, zwłaszcza teraz. Mam taką fajną miejscówkę, gdzie wydaje mi się, że rośnie bezpiecznie i postanowiłam z tego skorzystać, poczytać o tym i Wam przekazać tę informację. I z tego zrobię sobie właśnie dzisiaj szejka i sałatkę. Ciekawa jestem, nigdy tego nie jadłam jeszcze, ale otwieram się na nowe rzeczy i dzielę się tym z Wami. W trakcie jak będę przygotowywać sobie owoce, opowiem Wam trochę o swoich przemyśleniach. A mianowicie chciałabym, abyście wiedzieli i pamiętali zawsze, że nigdy nie jest za późno na zmianę swojego życia, że nigdy nie jest za późno na to, żeby zmienić swoje nawyki, nigdy nie jest za późno na to, żeby być szczęśliwym w końcu i pozwolić sobie na szczęście. Chciałabym, abyście naprawdę to poczuli, abyście odkryli tą prawdę, że to od Was zależy Wasze szczęście i że nie musicie cierpieć tak naprawdę. Cierpienie nie jest wpisane w naszą naturę. Ja zawsze wierzyłam, że człowiek jest z natury dobry. Każdy człowiek jest z natury dobry. Zawsze w to wierzyłam. I były momenty, że przestałam w to wierzyć. Oczywiście, że takie były, ale wracałam szybko na dobre tory, dlatego że z natury naprawdę każdy z nas ma w sobie dobro. I jesteśmy tak jak jesteśmy ze sobą połączeni, jesteśmy wszyscy tutaj po coś, tak? Każdy z nas ma jakieś swoje zadania, które sobie wyznacza, jakieś swoje marzenia, jakieś pragnienia. Każdy z nas coś tutaj chce fajnego osiągnąć. Ale czasem w tej pogoni przestajemy doceniać prostotę życia, przestajemy doceniać to, że może być fajnie po prostu być i zaczynamy doszukiwać się tego w różnych W różnych okolicznościach, w różnych jakichś, w materialnych rzeczach, w osiąganiu sukcesu i tak dalej, gdzie to nie wszystko nie wyklucza, jedno nie wyklucza drugiego, to znaczy pragnienie sukcesu jest w porządku, dopóki nie stanie się twoją obsesją. Tak samo jak nawet latanie za zdrowiem może stać się obsesją. I jeśli masz intencję, aby wyzdrowieć, jeśli chcesz uzdrowić swoje ciało, albo po prostu dać mu coś dobrego, albo odkryć taką lekkość po prostu bycia w ciele, wtedy po prostu będziesz miał do tego energię każdego dnia i nie będziesz szukał spełnienia w tym, bo tu nie o to chodzi, żeby szukać w tym spełnienia. Ale czym dla mnie jest odżywianie, zdrowe odżywianie, czym się staje powoli dla mnie? Staje się dla mnie moim stylem życia, staje się sposobem, w jaki chcę żyć. Wybrałam zdrowie i po prostu <laughs> smakuje mi to, co jem. Cieszę się z tego, ale to też nie jest moją obsesją, że ja muszę. I jak zdarzy się właśnie odskocznia, jak będę miała ochotę na coś innego, to sobie na to pozwolę. Ale na tą chwilę jest odkrywanie nowych smaków, nowych rzeczy i daje mi to ogromną radość. Chciałabym, żebyście naprawdę poczuli to w sobie i zrozumieli, że właśnie od Was zależy Wasze szczęście. Jeszcze raz to powtórzę. I nie musi to być odżywianie. Ja po prostu się tym zajmuję i teraz Wam to pokazuję, jak to u mnie wygląda, ale to może być cokolwiek. Możecie dawać dobro w jakikolwiek sposób i Wy to rozdajecie nawet czasem nieświadomie. Ale o to chodzi, żebyście zobaczyli, że macie to w sobie, że ta chęć jest w Was, naprawdę ona jest w Was. Może jest tam gdzieś głęboko uśpiona, może zapomnieliście o tej właśnie swojej wyjątkowej części, która przyszła tutaj po to, żeby cieszyć się życiem. Ale to jest wszystko do odgrzebania, wszystko od Was zależy. Od Was zależy, czy chcecie to zrobić. I to nie właśnie, żebyście nie narzucali sobie presji, tylko łagodnie zgodzili się na siebie po prostu. Abyście zgodzili się na siebie, na to, jacy jesteście i zaczęli szukać drogi, która Wam da Wasze spełnienie. I teraz wrzucam resztę do mojego mikserka. Wam pokażę. Wrzuciłam jedną nektarynkę oraz 3 banany, które już są takie dojrzalsze. Nie, zapomniałam. Najpierw trzeba zmielić zielonki przecież. Więc tutaj może zatrzymam filmik, żeby właśnie nie było za długo. Okej, już gotowe.
To wygląda tak samo rewelacyjnie jak zawsze. Ciekawa jestem, jak smakuje. To jest koniczynka, coś nowego. Zobaczymy. Ciekawe. Takie, wydaje mi się, bo był mniszek, koniczynka. Mniszek jest gorzkawa, a koniczynka jest słodkawa, więc coś tak jakoś wyrównuje. Pyszne jest, naprawdę jest pyszne, rewelacyjne. Taki eksperyment dzisiaj wymyśliłam i to jest mój pierwszy posiłek. Smacznego! Życzę sobie, życzę Wam, cokolwiek byście nie jedli dzisiaj. Do zobaczenia. Pa, pa.